Cześć, witajcie w Somie w odcinku siódmym. Tak, cześć. Mogę taki pasek mogę mieć na czole, nie? Czekajcie, może zobaczycie, takie, może słońce świeci. O, tu. Tu takie się świeci, takie coś przelatuje, nie? Dobra. To tam do słońca. Ale dobra, gdzie skończyliśmy? Aha, tutaj skończyliśmy, tu włączyłem guzik. I teraz mieliśmy zamoczyć palec, tak? Tak, teraz mieliśmy sobie zamoczyć palec. I prąd padnie i to się otworzy i tu wejdzie kurwa ten robot. Ja jebę. No dobra, no. To padło. O nie, to się jednak nie otworzyło. Są nagrania. I tutaj możemy teraz pisać kody. Aha, tu są te kody. Mamy kod dwa dwa zero jeden. Unable. A dwa dwa zero dwa. O, weszło. No, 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 no. No. Ta, weszło. Dobra. Haksy. Hop. Offline. Coś pogadał, jest offline, dobra. Kolejny kod. dwa dwa zero jeden, jeszcze raz próbujemy. zero trzy. No. Ty, dawaj, asasyn, ty. Lewo na dół. O! Jest! Pięknie. Hake-, hakersy jesteśmy. Hakersy.
Hey, are you there? I found the dome ceiling.
Oh, that's better. Simon, was it?
Uh, Jarrett, Simon Jarrett.
Hi, Simon. I'm Catherine. Have you figured out what's going on yet?
Cześć.
Me? I was hoping you'd have some answers.
I probably have some. What do you want to know?
Where to even begin? I mean, what is this place? How did I get here? And, and why do the robots talk like they're people?
Well, you're at Upsilon, clearly. Have you never been there before? Where did you work?
The Grimoire in Toronto. Is that really important?
No, I mean, where did you work at Pathos two?
I don't know what that is.
That's unexpected.
No zamknij te dupy!
Did you come directly from Toronto?
Yeah, I did. And it was very unexpected.
Nie działa.
Have you seen any people? Like staff or field technicians?
Only robots, crazy ones.
Aaaa.
Except for one. I think he said his name was Carl. He was okay, but I'm... I'm pretty sure I accidentally killed him by turning off the power.
Oh. Well, you know, robots don't feel anything, so.
To tak, zabił mnie robot i jest zmartwychwstałem. Nie żyje tu.
What was that? Whoa!
What's going on?
I think this place is about to collapse. What do I do?
Co kurwa?
Simon, come to Lambda.
Uh, how do I get there?
There are shuttle trains connecting all the sites. Find one and come here. I'll wait for you!
Shit!
Co do chuja?
Shit! Shit! Where do I... Where should I... Oh, fuck!
Jebło. Tak żeśmy zhakowali system, że nas raz zalało falą informacji. <laughs> Suchar. No i co teraz? No. No. Tak by the way, yy, wstrzymujesz oddech.
What? What the hell?
Ziomek.
How is this possible? Ah,
Czy może ma jakiś hełm?
this isn't...
Co to kuźwa?
This is insane!
No i lustro. Dobra, wszystko się zalało, zjebało. O co kuźwa chodzi? To to dopiero jest hakier! To jest hakier dopiero. Sam się zhakował. Fala informacji nas zhakowała. Jesteśmy zhakowanym człowiekiem. Patrzcie, idziemy odkrywać teren. Może znajdziemy jakieś fajne itemki.
Lambda. Find the shuttle to Lambda.
Co jak co, ale ten robot tu chyba nadal będzie chodził, bo on zwarcia chyba sobie nie zrobi. Tak kuźwa, gdzie ja mam iść? Żadnej mapy nie ma. Ziomek. O kurde.
Duży cholerny piekarnik rozpieprzył całą, em, całą maszynę, wszystko to teraz. Czy się gdzieś czai? Tu byliśmy. Tu byliśmy, stąd wyszliśmy i muszę dostać się na górę. Tak sądzę. O! Rozumiem, że to nie działa. Wszystko rozumiem. A tylko kawałek budynku się zawaliło. Chyba. O, patrzcie, jakie tu skakania są. Mam jakiś otwór. Ale popsuta. Aha, eksploracja super. No o co tu chodzi teraz? Nie będę stopował nagrania, bo coś ciekawego się wydarzy. Na pewno. Ekwipunek, a mam ten pilot, ty. Dobrze wiedzieć, że nie wiem gdzie iść. Tam może. Nie no, tutaj akurat nie. Tam jest jakiś sklep. Nie, tam jest po prostu środek planszy. Tam są jakieś światełko. Muszę wejść na górę. O, mamy drzwi. Mamy drzwi, może się otworzą. Nas wciągnie nas. To wszystko popsute. Przecież mnie tu nie świeci. Tu mamy jakieś coś, maszynę.
To się ma, szczupoki. No ale idziemy tam, nie? No, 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 no idziemy tam. My mamy jeszcze parę minut. Robot! Patrzcie, nawet kurwa bez prądu, bez niczego to tu będzie chodził. O, zapisał się mózg. Gdzie ten śmieć? Gdzie jest problem, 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 problem jest duży, bo ja nie wiem, gdzie ucieknę. Czekajcie chwilę. Um, mm. o, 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 o. Kuźwa. Myślałem, że u was to jaśniej będzie. Ech. Dobra, niech tak będzie już. Mam! Działający bankomat!
Come in, Theta. You better answer me, Strasky. Come on!
Kółko, krzyżyk.
Where, where are you?
The fields. I had to leave.
Dawaj, gramy Pokémon.
All of you?
It all went to hell.
Hold on. You got the power automated, right? The, the plant is safe? We need the power to keep the sites running.
Odjeb się.
Fuck the power! Fuck you,
Tylko się schowaj za kamieniem. Jestem ciekaw, czy ten robot ma zaktualizowaną tą mapę. Bo to mapa trzy zero już jest. Ryby, kurwa, sandacze. Już bombluje coś. Maszyna. Płyń. Popłynęło.
Cię denerwuje, kurwa. Co jest, no? Mów. Niuchaj. A żeś kurwa wyniuchał. A to mnie pomaga, to mnie, to śledzi mnie. Mamy własnego robot. Dobra, tak tym miłym akcentem, z racji tego, że mamy własnego latającego pieska, kończymy ten odcinek. Jak się podobało, oczywiście lajkuj, subskrybuj, komentuj. Trzymaj, kono, trzymaj się, cześć.